Długo przytrzymała maszyna, ale wytrzymali wszyscy na podwójne prowadzenie. Wychodzą już gospodarze, Borowiak przed Tkoczem. I jest tu pierwszy okrzyk zachwytu lokalnej publiczności, ale uważać jeszcze muszą, bo Świercz się napędza po szerokiej. Tylko pytanie, czy to jest już ten moment, w którym można nieco poszaleć. Ogląda się Tkocz, no wie, że nie jest najszybszy w tym biegu, ale jedzie na drugim miejscu, wiezie bardzo ważne dwa z bonusem. Za nim już te młode wilki, młode wilki, które chcą pozbawić go drugiego miejsca. Czy to się uda?
Oj!
Upadają obaj, Świercz i Tkocz. Jak się ono układa na starcie, dobrze dla miejscowych, bo został Krakowiak, a z przodu są Jamruk i Bledorn. Ciasno jest jednak między całą czwórką. Nie powiedział ostatniego słowa Krakowiak, no musiał teraz, bo łuk się zbliżył, Bledorn leży, upadł też Patryk Wojdyło.
Oj!
Jak to ze startu, no Tungate znakomicie, nieźle Hertz, ale Krakowiak chce się wcisnąć między nich i to zrobi. W dodatku wyjdzie na prowadzenie Norbert Krakowiak, proszę bardzo. A Kenneth Bier też jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. Walczy Tungate, chce odbić prowadzenie w tym biegu. Złapał prędkość między dwóch, ale troszkę go tam zablokował Hertz. Australijczycy nie ułatwili sobie życia w tym biegu. Hertz przefrunął tuż przed przednim kołem Krakowiaka. Krakowiak dzięki fizyce utrzymał to prowadzenie, ale chyba nie na długo. Chyba Hertz nie. Jeszcze Norbert i po szerokiej napędza się Tungate. Z tyłu ogląda to wszystko Bier. Hertz. On prowadzi, on już nie da sobie chyba tego wydrzeć, a nadciąga jeszcze on, jeszcze Rohan Tungate, on już wie, on siedzi na tylnym kole Krakowiaka, Krakowiak szeroko do krawężnika, Tungate nie da rady, nie da rady, drodzy państwo, upadek Krakowiaka jeszcze za kreską, hamował dosyć mocno.
Oj!
Ach, nie byłem pewny, czy Pier wytrzyma, ale wytrzymał na tym starcie i teraz wyfrunął na prowadzenie. Idzie mu ze wsparciem Świercz, on jest w tej chwili drugi. Czy się wybroni przed Jamrokiem? Na razie tak, ale Jamrok z krawężnika będzie zaskakiwał juniora Wilków i robi to bardzo ładnie. Chciałoby się powiedzieć do pewnego momentu, że w białych rękawiczkach i leci dalej. Jamruk już jest obok Kennetha Bier i teraz idzie nieco szerzej Kuba. Bliżej środka toru trzyma się Kenneth Bier. Cztery dwa dla Gości z tyłu. Maksym Borowiak też będzie chciał jeszcze poatakować. Tymczasem Jamruk, tymczasem Borowiak, Borowiak na razie jednak zostaje z tyłu. Jamruk też na drugim miejscu się utrzymuje, ale to chyba jest ten moment. Nie, Kenneth Bjerre ostatnie okrążenie, ale wie, ale słyszy, na pewno wyczuwa, że Jamruk jest tu szybszy. Leci Jakub Jamruk pod bandą, upada Borowiak z tyłu w międzyczasie, ależ się dzieje na tym ostatnim okrążeniu. Wygrywa Kuba Jamruk.
Borowiak jest pod spodem, czyli może tutaj pociągnęło i gdzieś zahaczyło tylne. Tak, podniosło, pociągnęło, zahaczyło tylne. Oj, brzydki upadek taki.
I jak spod taśmy Bledorn dobrze, ale dobrze też Kenneth Bjerre i Duńczyk jest na prowadzeniu, został Berger z tyłu, ale on już się napędza. Już Berger gdzieś tam pod bandą będzie się przeciskał, prowadzi Bjerre. Berger teraz do niego chyba dołączy, trochę szerzej jedzie aniżeli Bledorn. Robi to zawodnik Wilków na podwójnym prowadzeniu. Wataha z Krosna na prowadzeniu Berger za jego plecami. Yy, oczywiście Bier prowadzi za jego plecami Berger, ale dalej jeszcze jest Bledorn, który nie powiedział ostatniego słowa z tyłu, zbierający doświadczenie w tym piętnastym biegu Trześniewski. Tutaj jakiejś wielkiej niespodzianki nie ma, rozjeżdża nam się to towarzystwo, chociaż Norik jeszcze się tam trochę szamocze, nieco szerzej, jeszcze próbuje budować prędkość, ale ciężko tutaj będzie Niemcowi coś jeszcze wyczarować, postanowił zaskoczyć krawężnika. Odważna szarża, ale to nie był jeszcze ten moment, to straty były zbyt duże, żeby tutaj wskoczyć przed zawodnika gości. Kończy się ten mecz podwójną wygraną przyjezdnych, pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć w całym spotkaniu. Dzisiaj w Rybniku INNPRO ROW Rybnik pokonał CELLFAST Wilki Krosno pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu i awansował do półfinałów Metalkas drugiej Ekstraligi.